Witajcie kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w tym przedświątecznym czasie. Cieszę się, że chociaż kilka minut możemy spędzić razem. Kochani, przychodzę do Was z takim tematem, który poczułam, że w te święta jest potrzebny. Być może dlatego, że obecnie i w minionym roku w moim życiu pojawiło się i było wiele osób, które właśnie ten temat dotknął i które czuję, że tego właśnie potrzebują. Przychodzę z tematem straty bliskich. Bliskich, z którymi z pewnością chcielibyśmy spędzić te święta, ale już nie mamy takiej możliwości. Straty, po której cierpimy. Kochani, nie macie pojęcia, jak trudno mi jest patrzeć na to, jak niektórzy z Was latami, niektórzy miesiącami, niektórzy sporą część swojego życia cierpicie. Robicie dokładnie to, co robiłam kiedyś ja, nie mając po prostu dzisiejszej chyba perspektywy patrzenia na ten pryzmat odejścia bliskich i, jak ja to mówię, przejścia na drugą stronę. Możemy się umówić, że na czas tego wideo, a jeżeli będziecie chcieli, to też po nim, śmiercią nazwiemy sobie przejście na drugą stronę, a żałobą nazwiemy sobie czasem adaptacji do nowej rzeczywistości. Tak? Dziękuję. Kochani, a więc przejście na drugą stronę. Załóżmy sobie, że to nasza dusza ma ciało, a nie inaczej, bo tak jest. Przychodzimy na ten świat z miłości. Nie jesteśmy nawet w stanie wyobrazić sobie tego, jak to wygląda. Ale udowodnię Wam to. Dlaczego z miłości? Dlatego, że w naszym życiu, w czasie jego trwania, my dokładnie wiemy, za jaką miłością tęsknimy.
My dokładnie wiemy, jak miłość powinna wyglądać. I chociaż w życiu widzimy dużo tak naprawdę sytuacji, doświadczamy wielu relacji, w których niektórzy by powiedzieli, że to miłość, ale my dokładnie wiemy, że to miłością nie jest, to my dokładnie wiemy, za czym tęskni ta maszyna, która jest tu w środku i zwie się naszym sercem. My dokładnie wiemy, za czym my tęsknimy. My wiemy, jak wygląda czysta, bezwarunkowa, pełna, bezinteresowna miłość. Wiecie dlaczego? Bo my z niej przyszliśmy. Czy można tęsknić za czymś, czego się nie zna? My dokładnie znamy, jak wygląda miłość. I nasza dusza, przychodząc tutaj, dostaje to nasze ziemskie ciało, które nam służy w trakcie trwania tego naszego ziemskiego życia, a później to ciało tutaj zostaje i spoczywa, a nasza dusza wraca do miłości. Przechodzi na drugą stronę, gdzie nie ma bólu, nie ma łez, nie ma rozpaczy, bo czy miłość to ból? Czy miłość to łzy? Czy miłość to złość na świat? Rozpacz? Wiemy, że Bóg jest miłością. Przechodząc na drugą stronę, wracamy właśnie tam, do Boga, tam skąd przyszliśmy. Wracamy do tego, co znamy. Czy jest nam tam źle? Nie sądzę. Kochani, tak jak wspomniałam, że chciałabym zająć się właśnie tym tematem odejścia bliskich nam osób, dlatego że ja w życiu też przeżyłam kilka takich bardzo bolesnych strat. Pierwsza miała miejsce, gdy miałam 9 lat. Chyba nawet jeszcze właściwie nie miałam. Byłam dziewczynką, która doświadczając straty bardzo bliskiej mi osoby, zamroziła w sobie uczucia i nie wiedziała, jak sobie do końca z nimi poradzić, w związku z czym te uczucia pozostały w sercu i dały o sobie znać, gdy miałam później lat 17. Gdy miałam lat 17, przeszłam przez ten proces Żalu, opłakiwania, pretensji do świata, bólu, smutku i łez. Był to proces, który trwał jakiś czas i później co jakiś czas też może nie wracał do moich myśli, ale myśli o tym, dlaczego tej osoby nie ma, wracały. Później odeszło jeszcze kilka bliskich mi osób i też bardzo mocno nie mogłam się z tym pogodzić i opłakiwałam to. I wtedy wraz z odejściem kolejnej osoby, która była mi niesamowicie bliska, gdy byłam już osobą dorosłą, pewnego dnia przyszło do mnie zrozumienie. Dlaczego o tym wspominam? Dlatego, że tak naprawdę to zdałam sobie sprawę z tego, co ja tej osobie robiłam. Zdałam sobie sprawę dlatego, że ta osoba przyśniła mi się. I ten sen wcale nie należał do najprzyjemniejszych, muszę Wam powiedzieć. Ta osoba, gdy odeszła, to śniła mi się co jakiś czas i z reguły to było w sytuacjach, kiedy potrzebowałam wskazówek, wsparcia, być może chwilowej obecności tej osoby. Natomiast powiem Wam, że ja w ogóle na mogile tej osoby pojawiłam się dopiero po 3 latach od dnia pogrzebu jej ciała. I pamiętam, że było mi bardzo, bardzo trudno. Ja tak naprawdę z ledwością wróciłam z cmentarza i całą drogę w samochodzie po prostu płakałam i nie mogłam dojść do siebie. Było mi tak ciężko, czułam taki ból i taki żal, smutek, że to wręcz rozrywało moje serce. I kochani, po latach, bo później, gdy zaczęłam już odwiedzać mogiłę tej osoby, to wyglądało tak samo.
Chodziłam tam, płakałam, przeżywałam niesamowity ból wewnętrzny, wychodziłam i ten ból dalej trwał przez jakiś czas, do następnej wizyty. I powiem Wam, że w końcu doszło do tego, że ta osoba mi się przyśniła. Ja bardzo tą osobę kochałam i bardzo ją ceniłam w moim życiu. I cieszę się, że miałam tą możliwość, żeby się odpowiednio z nią pożegnać i powiedzieć jej, jak bardzo ją kocham. I ta osoba mi się przyśniła i słuchajcie, przyśniło mi się, że wchodzę do pomieszczenia, bardzo ciepłego pomieszczenia. Było tam niesamowicie przyjemnie, ciepło, paliło się mnóstwo świeczek i panował taki półmrok, ale te świece tak naprawdę dodawały blasku pomieszczeniu. I na środku tego pomieszczenia była trumna i leżała w niej osoba, która właśnie odeszła. Właśnie, no nie właśnie, tylko już kilka lat wcześniej. I pamiętam, że jak podeszłam i spojrzałam na nią, to na jej twarzy widniał niepokój. I gdy podeszłam i stanęłam, to ta osoba usiadła, otworzyła oczy, a ja zapytałam, dlaczego jesteś taka niespokojna? A ona, słuchajcie, złapała mnie tak silnie za przedramię i powiedziała, jeszcze pytasz? Powiedziała, jeszcze pytasz? Powiedziała, co ty mi robisz? Powiedziała, co ty robisz? Przestań, przestań natychmiast. A ja patrzyłam na nią. Ona powiedziała, czego ty tyle płaczesz, dziewczyno? Co ty wyrabiasz? Czy ty wiesz, co ty mi robisz? Ja stałam, słuchajcie, nieruchomo w tym śnie. Ona powiedziała, ja ci rozkazuję, uspokój się, zacznij żyć i uśmiechnij się, bo ja tu jestem i jest mi dobrze. I ty nie masz pojęcia, jak jest mi dobrze. I ja stałam i patrzyłam, a ona powiedziała, obiecujesz, że przestaniesz? A ja spojrzałam i powiedziałam, obiecuję. I ona, słuchajcie, zamknęła oczy i położyła się z powrotem, ale już z większym spokojem na twarzy. I powiem wam, że to był niesamowity moment, dlatego że ja wtedy zrozumiałam, co ja robiłam przez lata. Jak bardzo się myliłam. I jak bardzo nie dawałam jej spokoju.
Bo kochani, wyobraźcie sobie na chwilę osobę, za którą tęsknicie. Bardzo tęsknicie. I wyobraźcie sobie, że to wy jesteście tą osobą i odchodzicie. I teraz patrzycie na osobę, która tu zostaje i płacze, i cierpi, i doznaje bólu. Czy jest wam dobrze? A teraz wyobraźcie sobie, że to wy odchodzicie, że to wy przechodzicie na drugą stronę i osoba, która was kocha, zostaje tutaj i latami cierpi, pogrąża się w smutku, płacze, jest nieobecna. I tak jak wasze ciało umarło tutaj na tej ziemi, a wasza dusza przeszła na drugą stronę, tak ta osoba umarła i ciałem, i duszą. Czy tego byście chcieli dla osoby, którą kochacie? Czy to by wam dało spokój? A czego byście chcieli? Pewnie tego, żeby ta osoba radowała się, prawda? Żeby zaakceptowała się do tej nowej rzeczywistości, która jest dla niej zupełnie nowa, bo byłaby bez was i żyła i cieszyła się tym życiem ziemskim tutaj. Żeby pamiętała wspólne chwile, zwracała się do was w sercu, gdy potrzebowałaby odpowiedzi na jakieś pytanie. Bo pamiętajcie, kochani, czy miłość może umrzeć? Czy osoba, która przechodzi na drugą stronę fizycznie, jako już dusza, może umrzeć? Jej miejsce zawsze będzie w waszym sercu. Ona zawsze będzie żyła w waszych wspomnieniach, w waszych myślach. Przy wigilijnym stole możecie postawić dodatkowe nakrycie, czy nawet dwa, jeżeli tęsknicie za kilkoma osobami, czy trzy. I z uśmiechem na nie patrzeć, tak jakby te osoby były wśród nas. Bo one są i żyją w tych wszystkich pięknych wspomnieniach, które mamy. I gwarantuję Wam, że jeżeli tak będziemy myśleć, Podarujemy im to, na co zasługują, będąc po drugiej stronie w miłości. Spokój i naszą miłość. Miłość i pamięć tego, co piękne. Jeżeli czujecie, że wciąż macie, że być może życie nie dało wam wystarczająco czasu na to, aby się pożegnać, napiszcie do tej osoby list. Weźcie, ale koniecznie kartkę i długopis i napiszcie list od serca z wszystkim, co czujecie. Wylejcie ten smutek na papier. Wylewajcie go tak długo, jak potrzebujecie, aż do momentu, kiedy powiecie na tym papierze wszystko, co chcieliście powiedzieć tej osobie. Ale później odłóżcie już ten papier. Przywołajcie te piękne wspomnienia. Możecie ten list trzymać, nie musicie. Ważne jest to, żebyście to wszystko wylali z siebie. Jeżeli jesteście wcześnie po stracie drugiej osoby dla Was istotnej, ważnej i kochanej, pozwólcie sobie dopuścić do siebie emocje, które krzyczą. Smutek, żal i ból. Wpuśćcie te emocje, nie blokujcie się. Proces akceptacji do nowej rzeczywistości przebiegnie wtedy szybciej. Jeżeli będzie Wam trudno, gdy będziecie czuć bardzo silny smutek, stańcie się nim. Powiedzcie: jestem moim smutkiem. I będziecie czuć, jak to uczucie rośnie i rośnie i rośnie, wręcz będzie Was przerażało, ale ono urośnie i opuści Wasze ciało. Tak samo cierpienie, gdy przyjdzie. Powiedz sobie: jestem moim cierpieniem. Pozwól mu urosnąć niesamowicie i opuścić Twoje ciało. Ból. Pomyśl sobie, gdzie w Twoim ciele czujesz ten ból po stracie. I wyobraź sobie, że jesteś tym bólem. I znowu będziesz czuł czy czuła, jak to rośnie, rośnie, rośnie i opuści Twoje ciało. I poczujesz ulgę.
Kochani, a jak to jest z dziećmi? Bo być może obejrzy ten film jakaś mama, która nigdy nie poznała osobiście swojego dziecka i wciąż je po latach opłakuje i pyta świata dlaczego. I mówi, że życie jest niesprawiedliwe. Co w takich przypadkach? Kochani, pamiętajcie, że wszystko w naszym życiu dzieje się dokładnie tak, jak ma się dziać. Że wszechświat daje nam takie doświadczenia, żebyśmy wyciągnęli z nich określoną lekcję, żebyśmy coś docenili, zmienili myślenie, transformowali i jednym słowem rozwijali się nieustannie, czasami poprzez te najtrudniejsze, najtrudniejsze doświadczenia. Jeśli coś nie miało się zdarzyć, to znaczy, że tak miało być. Nie myśl dlaczego, bo nie będziesz w stanie dać sobie odpowiedzi. Skup się na tym, że ta mała istota była z tobą. Przypomnij sobie czas, kiedy była pod twoim sercem i podziękuj, podziękuj z całego serca za ten czas, nawet gdy było to parę miesięcy, parę tygodni. Czy były to długie miesiące i odeszła, zanim mieliście się spotkać. Pamiętaj, że każda dusza na tym świecie chce być zapamiętana, widziana i kochana, więc ważne, żeby miała imię. I pamiętaj, że kluczem do Twojej wolności jest to, żeby zaakceptować, że tak właśnie miało być. Że wszystko, chociaż nie jesteś w stanie czasami w to uwierzyć, dzieje się dla Twojego największego dobra. I że ta duszyczka żyje w Tobie, w Twoim sercu. Myśl o niej ciepło. Zapal czasami świeczkę i uśmiechnij się. Spędziliście jakiś czas razem, nieprawdaż? Podziękuj. Kochani, Życzę Wam na te święta, żeby nie tylko były to święta Bożego Narodzenia, ale też narodzenia tych wszystkich, którzy cierpią. Narodzenia na nowo, myślenia inaczej, że odejście jest przejściem na drugą stronę, dania sobie czasu akceptacji do nowej rzeczywistości i pamiętania, że przyszliśmy z miłości i do miłości wrócimy. I w tej miłości jest dobrze, bo my wiemy, że tam jest dobrze. I ci, których z nami nie ma, chcą dla nas dobrze. Więc podarujmy im to. Bardzo się cieszę, że udało nam się chociaż na chwilę razem tutaj spotkać, bo przyjmij, że moje teraz tutaj jest twoim teraz, właśnie wtedy, kiedy oglądasz to wideo. Dziękuję Ci, że to obejrzałeś czy obejrzałaś. I w pewnym sensie rozkazuję Ci, tak jak kiedyś rozkazała mi moja babcia, przestań. Przestań już rozpaczać. Uśmiechnij się. Idź do tych bliskich, którzy tutaj są. Doceń życie, które tutaj masz. Masz je po to, aby przeżyć je jak najpiękniej. Pamiętaj o tych, którzy odeszli, ale przywołuj tylko te piękne wspomnienia. I jeśli potrzebujesz, napisz do nich list. Wszystkiego dobrego, kochani. Niech te święta będą magiczne. Życzę Wam wszelkiej miłości, obfitości, spokoju i radości. Cieszcie się i spędźcie je tak, jak czujecie, że chcecie. Ściskam Was i tulę. Mocno tulę.